Witajcie kochani. Przychodzę dzisiaj do Was z albumem. On akurat jest na urodziny. Niemniej jednak dość uniwersalny, w stylu vintage. 7 na 8 cali, czy 7,5 nawet na 8 cali. 4 cale grzbiet. Wykonany z papierów fabryki dekoru Sentimental Story oraz mintajowe Dear Diary. Chyba tak się mówi. Wykorzystałam metalowe elementy na grzbiecie, tekturkę. Podrasowałam ją trochę farbami też fabryki dekoru, tymi metalicznymi, kolor oliwkowy i złoty. To samo ze skrapkami. Papierowe kwiaty. Album dodatkowo, nie wiem czy zobaczycie, jest pociągnięty gloss akcent i gdzieniegdzie są też przezroczyste perełki. Nie wiem, no to chyba zapraszam Was w podróż, jak ten album wygląda dalej. Zamykany jest na dwie wstążki, wiązany. I do przodu. Umieszczona jest książeczka, to jest karteczka z dedykacją, z życzeniami. Zamykana na wstążeczkę. Tu są życzenia napisane przez Marzenkę Kadyszewską, z góry Ci dziękuję. Tu nie pokażę Wam, ale są umieszczone zdjęcia osób. Karteczka, która jest umieszczona na klapce na magnes. Potem otwieramy sobie klapkę. W zależności od upodobań to jest miejsce ewentualnie na zdjęcie 9 na 13, to samo tutaj. W kieszonce instrukcja autorstwa Marzenki, co zrobić z tym albumem, a także dwie maty. Jedna jest na zdjęcie 9 na 13, może być przyklejone, mogą być dwa zdjęcia albo w obojętnie w którym miejscu. I jest na 10 na 15.
To już w zależności od tego, jak właścicielka potraktuje album, tak, którą z tych mat tak można przykleić zdjęcie. Ozdoba z kolekcji wycinana. Kolejna strona na klapkę, to samo, 10 na 15 się zmieści. Ponieważ mają być miejsca na zapiski, to też jest malutka kieszoneczka, niemniej jednak może spokojnie mieścić się tu też zdjęcie i ewentualnie notatka dotycząca zdjęcia. Duża strona jest dedykowana zdjęciom 10 na 15 albo w poprzek 9 na 13. Tu na przykład mogą być dwa zdjęcia wklejone, jedno i na to drugie, jak tam komu pasuje. Zamykane na magnes. Po otwarciu mamy dwie strony bliźniacze. Oj, nie wiem, czy ja Wam to uda mi się pokazać. Na klapkach jest miejsce kieszonka z matą, mata 10 na 15 i malutki miejsce albo na zapiski, albo na małe zdjęcie. To jest, widzicie, połowa 10 na 15. Potem mamy tagi, które nam udają klapki. Ozdoba podniesiona. Tu nam się zmieści zdjęcie 9 na 13, więc nie jest zmarnowane. O, zobaczcie. I tu też można u góry, przesunę Wam, o, można spokojnie wkleić. Tu mamy miejsce 10 na 15 albo 9 na 13. Nawet 9 na 13 będzie trochę lepiej. Z podniesioną dekoracją, tak żeby się bezpiecznie wsuwało. Tutaj mamy, zobaczcie, muszę usiąść. Tutaj mamy kieszonkę. Na kieszonce również dwie maty małe na zdjęcia albo na zapiski. Czekajcie, sprawdzę, czy widzicie. Nie widzicie. Dobrze. I zamykanie na trzymadełko. Nie wiem, jak to się nazywa. Druga, o, widzicie? Dobrze. Druga strona jest dokładnie taka sama. Ma tą samą koncepcję. Otwieranie, zamykanie, kieszonka.
I mata w kieszonce na zdjęcie. Tu też oczywiście 10 na 15 nam spokojnie wejdzie. O. Dobrze. To pokazuję Wam dalej. Tutaj mamy książeczkę. W książeczce za szybką jest, tu mamy szybkę, jest mini tag na mini zdjęcie, portretowe. Nie wiem, do czego będzie służyć ten album, ale możemy tu każde małe, mniejszego formatu zdjęcie połączyć. Później mamy książeczkę na sporą ilość zdjęć. Ona jest na 9 na 13. Spokojnie zdjęcia się zmieszczą, ale równie dobrze białym pisakiem można spokojnie napisać różne uwagi, wspomnienia, daty, myśli, imiona osób, które są na tych zdjęciach. Za książeczką jest miejsce do przechowywania. Mamy tag do zapisków, mamy maty w formie książeczek, co by jak najwięcej zdjęć się zmieściło. Tu mamy książeczkę na zdjęcia 9 na 13. 4 zdjęcia jak nic. I kolejna, tym razem zwykła książeczka, nie książeczka, tylko zwykła mata 9 na 13. I taguś na zapiski. Taguś, tak, przepraszam. April, wybacz. Wodospad tym razem nieukryty, zamykany na magnes. Poziomy. Zdjęcia 9 na 13, jak dobrze pamiętam. Zmieszczą się po obu stronach. Jakby jak najwięcej zdjęć. Mamy też dekorację, która może schować zdjęcie 9 na 13 i w części je ozdobić, ale może być też miejscem na różnego rodzaju zapiski takie. Można pisać.
Kolejna strona to maty, takie nieregularne. Tej strony nie ozdabiałam, bo ona jest... Podoba mi się ta grafika, dlatego nie chciałam jej zakłócać, ponieważ można zmieścić zdjęcie 9 na 15, 10 na 15 albo zostawić grafikę i wkleić 9 na 13. Maty to 9 na 13. Nie wiem, czy widzicie. Całość zamykana przymadełkiem. Kolejna strona to są kieszonki. Jest ich trochę. Pierwsza kieszonka to na tagi, na małą matę, do zapisków. Potem mamy kolejną kieszonkę. 9 na 13 zdjęcia na książeczka. Tag. I mała mata. I potem kolejna książeczka. Zmieści się nam już większe zdjęcie 10 na 15 i książeczka 9 na 13. Bez większego problemu się nam zmieszczą w tej ostatniej kieszonce nawet największe zdjęcia. Kolejne dwie strony też są w zasadzie bliźniacze. Podobnie sugerowałam się je tworząc. Zamykane są na malutką książeczkę otwieraną. Format 9 na 13 bez żadnej ramki. Zawiązywane sznureczkiem z metalowymi ozdobami. O, metalowe ozdoby, napis love, pszczółki i ważka. Mocowane na dwa magnesy. Podnosimy i mamy dwie klapki. Zdjęcie 10 na 15 albo nie wiem, o to może wykorzystajmy dwa zdjęcia 9 na 13 też można byłoby umieścić. Jedne by zachodziło na drugie. Tu mamy kieszonkę z matą, maleńka taka, między innymi dlatego, że można byłoby też wstawić zdjęcie 9 na 13. I wtedy to będzie taką coś w rodzaju ozdoby.
O, tu też mamy miejsce na zapiski. To jest taka ramka, gdzie można byłoby zapisać, ale można też wkleić zdjęcie. Formatu połowy 10 na 15. I zamykamy książeczką, która łapią dwa magnesy. Tu mamy dokładnie to samo. Różnią się tylko metalowymi ozdobami. Domek, pszczółki i napis Love. I tu mamy podobną kompozycję, dwa tagi, mała mata i tu ozdoba, która ma nam trzymać zdjęcie 9 na 13, bo zaraz sprawdzę, ale tak, 10 na 15 jest za dużo, trzeba byłoby je lekko przyciąć. Zdjęcia też spokojnie mogą się mieścić na tej części. To nie będzie, nie wiem czy, o, widzicie, zaraz sprawdzę. Tak, widzicie. Dobrze. Spokojnie. Tu też się zmieszczą, więc jest trochę tych miejsc. Tu mam książeczkę. I książeczka łapie nam to zamyka. Kolejna strona to wodospad pionowy, zamykany na magnes. Ten wodospad, z tego co pamiętam, jest trochę większy. Tak, zmieszczą się zdjęcia 10 na 15 w zasadzie bez ramki albo z malutką czarną rameczką. Zobaczcie. O. Ale może być też na 9 na 13 i wtedy mamy elegancką ramkę. Jak to przy wodospadzie można przyklejać z obu stron maty, albo też z jednej, a z drugiej zapiski. Wodospad jest ukryty. Tu na końcu ja włożyłam dwa tagi, ale można też równie dobrze pod dekorację włożyć zdjęcie 10 na 15. To jak już sobie właścicielka wymyśli. Ozdobiłam zamykanie metalowym <coughs> dodatkiem, ponieważ na tej stronie dosyć dużo jest metalowych elementów. Kolejna klapka mieszcząca w sobie zdjęcie 10 na 15 mimo zamknięcia. Metalowy dekor, ćwiek, serduszko w takim kolorze brązu.
Starego złota. No, jakieś takie. I tu mamy, ja sprawdzę, czy wy widzicie całość. No prawie. Dobrze. Więc tak, na klapce mieści się kieszonka, w której mamy matę. Ona generalnie też spokojnie zmieści zdjęcie 10 na 15. Do tego jest mata 9 na 13, mała mata i dwa tagi, ponieważ tu jest trochę, w tej części albumu jest trochę stron. Bo mamy tak, dwie maty 9 na 13, tu i tu mogą być przyklejone. Tu również zmieści się spokojnie zdjęcie 9 na 13, wystarczy ją mocniej wcisnąć. Tu mamy taki dekor, który zamyka nam te klapki. Też mamy 9 na 13. O. Tu mamy kolejny dekor. No, zdjęcie trochę mniejsze niż 9 na 13, chyba że zrezygnujemy z dekoracji. Tu już mi tam się zmieści. Tu mamy dwie. 9 na 13. Albo piszemy, wiecie. Niech się dzieje. Tu możemy zmieścić zdjęcie 10 na 15 albo dwa zdjęcia 9 na 13, jedno niżej, drugie wyżej. Lekko będą wtedy na siebie zachodzić. Zamykamy, zamykamy, zamykamy i całość zamykamy. Dekor się trzyma na magnesie tu ukrytym. O, co by nam nic nie wypadywało. No i ostatnia strona to na takie trzymadełko, kombinacja książeczek. Jedną książeczkę wyciągamy. Ona jest trochę mniejsza niż 9 na 13. Możemy albo przyciąć, albo no 10 na 15 nawet lepiej, tylko musielibyśmy się pozbyć, nie wiem, nóg na przykład, albo jak nam na zdjęciu jakieś dziwne drzewo wyjdzie ponad plan, to spokojnie można przyciąć to. Albo po prostu takie zdjęcie wydrukować sobie samemu, albo przeznaczyć to na zapiski. Jak kto woli. Mam nadzieję, że właścicielka albumu nada temu jeszcze całkiem nowe interpretacje. Tu mamy maty 10 na 15. Jest to forma harmoniki.
Trochę zdjęć, o, zmieści. Nie wiem, czy widzicie. No i na wewnętrznej okładce tylnej umieściłam kopertę. Koperta jest duża. Ja schowałam dwie maty ozdobione 9 na 13 plus malutka mata, ale zobaczcie, 10 na 15 zdjęcie spokojnie się zmieści. Właścicielka może zmieścić tu list, pamiątki. Koperta jest nie jest najcieńsza, nie jest na jedno pikowanie, tylko na dwa skore. Po to, żeby zmieściła, nie, tu widzicie, oszukuję, zmieściła trochę więcej rzeczy. Zamykana jest dekorem metalowym podtrzymującym na magnes. Masa plastyczna plus elementy wycięte z kolekcji, z tych dodatków do kolekcji. Tak się prezentuje album. Dużo się w nim dzieje. Nie liczyłam, na ile jest z zdjęć, więc Wam nie odpowiem na to pytanie. No, wydaje mi się, że trochę tych zdjęć się tu zmieści.
I był cudowny. Do zobaczenia już.
Jeżeli chodzi o media, to wewnątrz, poza tuszowaniem, nie używałam specjalnie ich tutaj, dlatego że papiery są... No, znajdź się. O, znalazło się. Jest tak bogato zdobiony ten album, jeżeli chodzi o papiery, że generalnie nie wkraczałam tu z mediami, bo i papiery mają chlapania, tak jak tu widzicie, i różnego rodzaju cieniowania, dlatego zostawiłam to.
Czekając na ciebie, medytowałam i zastanawiałam.
Mam nadzieję, że
Wiktorze, czas
jest wystarczająco elegancki i się właścicielce spodoba. Tutaj, wiecie, zastanawiałam się, jak to zrobić i umieściłam takiego taga. Nie wiem, czy właścicielka będzie chciała tu coś zapisać, czy nie.
Upiłem się?
Ale równie dobrze tego taga może spokojnie sobie schować wewnątrz, jak jej tam będzie pasowało, albo zapisać
Piosenkę, którą skomponowałem.
z jakiego okresu są to zdjęcia, albo dotyczące
Odzyskałem ją
kogo, czy to będą wnuki, czy będzie jakaś podróż.
Czekał się
Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że album
A ty jesteś chwilą.
Dostanie uznanie w oczach właścicielki i, co ważniejsze, będzie żył własnym życiem, napisze swoją własną historię i że będzie się w nim działo. Mam nadzieję, że im więcej, im ciekawiej i więcej odręcznej pracy, tym lepiej.
Na przedłużenie. Zaraz, zanim wyjdziesz, zaśpiewamy
Dziękuję Wam pięknie, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do subskrypcji.
Znajdziemy z temu samemu.
Pa, kochani!